Dzień dobry, dzień dobry wszystkim, a teraz o rannych żołnierzach z pola bitwy, którzy schodzą. I nie mówię o narodowości. Mówimy o żołnierzach, co są na pierwszej linii frontu, są poranieni i wracają z tego, z tej linii frontu, bo już nie mogą dalej walczyć, muszą pójść do, odpocząć, muszą się zreperować, zregenerować, muszą ich tam te ręce i nogi przyszyć i tak dalej, żeby z powrotem wrócili na front, jeśli to jest w ogóle możliwe. Z czym można porównać tą sytuację? No nikt takiemu żołnierzowi, co wraca z frontu ranny, nie zarzuca: ty, co ty tam robiłeś na tym linii frontu, że cię ostrzelili, a co ty, źle się chowałeś, albo co. No nikt tak nie mówi, prawda? Każdy rozumie, że no, był na linii frontu i zdarzyła mu się ta tragedia, że no niestety nie miał tego szczęścia, żeby wrócić zdrowy. Jest ranny i każdy rozsądny człowiek okazuje mu szacunek temu, temu żołnierzowi, tak, że walczył, no jak walczył, to jeszcze trudno powiedzieć, ale no ranny, no już krwią zapłacił za wszystko, tak, więc dzielny bohater, tak? Dobra. A teraz porównujemy to do sytuacji duchowej. Na, kto jest na pierwszej linii frontu walki z szatanem? Duchowni, księża, księża Kościoła katolickiego, bo tylko oni mają moc i władzę walki z szatanem, bo oni mogą konsekrować i oni spowiadają. Więc oni, jako że są na pierwszej linii frontu walki z szatanem i szatan walczy z nimi znacznie większy niż nasz szatan, no to szacunek im się niesłychany należy. My jesteśmy na drugiej, trzeciej linii frontu, jesteśmy poranieni przez szatana, to co dopiero ci ludzie z pierwszej linii frontu, czyli księża, duchowieństwo, całe duchowieństwo, oni są w pierwszej, na pierwszej linii frontu. Więc jeśli oni upadają, i to czasami tak głośno, że słychać w internecie, na YouTubie, TikToku, wszędzie, że ksiądz upadł, no oczywiście no nie jest powodem do dumy, tak? Ale należy im się modlitwa, czyli należy się modlitwa za, te, za, te, za to duchowieństwo, ogromna modlitwa, dlatego że to bohaterowie, no niektórzy przegrywają, tak, walkę z szatanem, niektórzy niestety upadają, tak jak każdy z nas, tak jak każdy z nas. Więc my, słysząc o tych historiach przedziwnych, tam takich różnych strasznych, to my jesteśmy zobowiązani do modlitwy za tych ludzi, bo przez jakiś czas oni walczyli, może walczyli dzielnie, aż upadli. No więc sugeruję otoczyć ich modlitwą. Modlitwą. Jesteśmy zobowiązani do modlitwy za duchowieństwo. Całe. Każdy członek Kościoła katolickiego jest zobowiązany do modlitwy za księży. No żeby oni jednak nie upadali, żeby byli się, czuli się jak najlepiej, jak najdłużej nam służyli, bo to niesłychanie ważne.
Dobry Boże, proszę Cię o światło Ducha Świętego dla nas wszystkich, dla duchowieństwa, dla nas, abyśmy wzajemnie się wspomagali w tej drodze do raju. Boże, dopomóż nam wszystkim. Ja serdecznie Ci dziękuję za wszystko. Dziękuję Ci za mnóstwo dobrych, dobrych duchownych. No i proszę Cię o miłosierdzie dla tych, którzy upadli, przegrali walkę z szatanem. Miej miłosierdzie dla wszystkich nas. Boże, dziękuję. Dziękuję Tobie, ukochana Matka, dziękuję wszystkim zastępom aniołów świętych. Boże, błogosław nam nieustannie, uczyń nas niewidzialnym dla naszych wrogów, nas wszystkich, także duchowieństwo. Boże, dziękuję. Bardzo, bardzo dziękuję.